Rozsiewacz Gaspardo Primo to dosyć dobrze już znana konstrukcja, natomiast dużo się w niej zmieniło.
Tak jak pan powiedział, dużo się zmieniło odnośnie serii Primo. To są rozsiewacze, które już produkujemy od kilku lat i cieszą się uznaniem klientów. Natomiast w tym roku mamy nowość Primo EWH, gdzie napęd hydrauliczny tarczy jest niezależny na tarczę prawą, tarczę lewą. Mogą tarcze się obracać z niezależną prędkością. Tarcza prawa, tarcza lewa będą w zależności od szerokości wyrzutu regulowane niezależnie.
To nie jedyna zmiana w tych rozsiewaczach.
Tak, to nie jest jedyna zmiana, bo w tym roku wprowadzamy rozsiewacze o pojemnościach od 3200 litrów do 4500 litrów.
Jeden z takich dużych właśnie rozsiewaczy będzie prezentowany w tym roku w Bolonii.
W Bolonii i na targach SIMA we Francji. Dodatkowo w tym roku wprowadzamy możliwość doposażenia naszych rozsiewaczy o przystawkę hydrauliczną i w tym momencie klient nie będzie potrzebował wałka do napędu tarcz. Tarcze będą napędzane hydraulicznie z czujnikami prędkości na prawej i lewej tarczy.
Rozsiewacze Primo dostępne są w różnych wariantach pojemności, tak, i w różnych wersjach tak jakby konfiguracji. Jak to wygląda?
Wyposażenia jak najbardziej. Na tą chwilę mamy dostępne wersje od 1270 litrów do 4500 litrów i są to wersje M, E, EW i EW Isotronic. Jeśli chodzi o wersję M, to jest typowa wersja manualna, regulowana hydraulicznie. Wersja E, czyli mamy komputer i dozowanie dawki w stosunku do prędkości jazdy. Wersja EW to jest komputer i waga i dodatkowo najbardziej zaawansowany nasz rozsiewacz to jest Primo Isotronic i tutaj mamy komunikację opartą na protokole Isobus. Możemy stosować terminal z ciągnika, jeżeli jest w niego wyposażony. Możemy stosować terminale dodatkowo Basic, Touch 800, 1200 z Müller. Standardowo do tego antena i mamy zmienne dawkowanie, mamy section control, automatyczne zarządzanie sekcjami. Nowością w tym roku też jest to, że maszyny sprzedane wcześniej możemy rozbudować o dodatkowe sekcje rozsiewające, czyli z 8 sekcji możemy sekcję zwiększyć do 32, czyli 16 sekcji prawych, 16 lewych.